Cześć! Jak widzicie, przyczepa w położeniu lowrider. Nie wiem, czy Wam się podoba, mi się podoba. Z tyłu bardzo low, a z przodu bardzo high, czyli wysoko. I pełno klamotów. To niewątpliwie oznacza, że bierzemy się dzisiaj za pracę. Bierzemy się dzisiaj za pracę, czyli dzisiaj druga część przygód z moverem. Tak. Jak widzicie, warunki nie są doskonałe, ale jak pewnie większość z Was, którzy będziecie chcieli sobie sami zainstalować mover, to będziecie mieli takie niezbyt proste warunki. To jest kot pomocnik. Uff. No dobra. Od czego zacząć? Nie wiem, od czego zacząć. Trzeba by było wziąć instrukcję. Mamy takie łapy. Te łapy chwytają tutaj e, belkę, podłużnicę. W to zmontujemy silniki. Dobra, co ja tam będę gadał? Ustawię może jakiś inny widok i, i działamy.
Pomóc ci coś?
Na razie nie wiem. Na razie nie wiem, bo... Ach, co jest? No gdzieś tu się zahaczyło i finito.
Młotek popukać?
No trzeba by było młotek przynieść, ale jest.
Gdzie jest?
Chyba do, nie wiem, albo w przyczepie, albo do góry.
No coś przyczepię, no już tam nie wracam.
O, dobra, weszło. Dobra, będę musiał to. Tak. I na coś podnieść.
Ojej. O. Klucz. Śruby siedemnastki. O. O rany. Gdzie potrzeba jeszcze klucza drugiego. Ach. I na samym końcu, jak ja mówiłem, siedemnastka.
To będzie wygodniej. I teraz z drugiej strony. Na razie tylko przymiarka. Uh! Dobra, spróbujemy teraz
Co?
położyć.
To? Na to?
Włożysz tam na jedno?
To?
No.
No może.
A ty od razu na wszystkie włożyłaś?
No.
Okej.
Mhm.
Okay. Wiesz co, przyjdziesz do mnie?
Ale to się rusza u mnie.
No dobra, przyjdź do mnie, na razie zrobimy jedno, a za chwilę będziemy układać drugie. Obróć to w tą stronę po długości. I podłóż jeszcze tą deskę.
I to?
Weź te kable. Przyszedł z tej strony. Teraz to samo z tej strony. Łe, to jest daleko, daleko. Ajajajaj. Co, no musisz iść przytrzymać najpierw tamto, bo to trzeba odsunąć. Do koła muszę, muszę to dosunąć.
Jesteś?
No.
Teraz mi się zobaczy. Koniec?
No chyba.
U.
Wystaje.
No. Czekaj, próbujemy. Teraz spróbuj też dobić trochę do mnie. Weszło coś?
Nie wiem. To ja zjeż- zjadę z tych, z desek. To zamieńmy się, zobaczysz. A tam jeszcze masz?
To musi być, no, mniej więcej jest, dobrze jest. To musi być centymetr od koła przynajmniej. Czyli to musi trochę dojść jeszcze do mnie. Dobra, chwilę.
Mi?
No. Aj, to jest. Jak tam, po długości.
Wiem, że deski później. Chyba. Ja mam.
Nie wiem, czy to wejdzie trzeci.
Już jest.
O, pięknie. Za daleko. Teraz coś się. Patrz, muszę tam więcej. O, jejku. O, to mi się to zacznie. Dobra, okej. Okay. Będziemy to przesuwać.
Jakie niestety.
O. O. Dobra. Ojejciu. O. Ja. Widzicie? Jeszcze jedno spojrzenie, okazało się, że nie dałem podkładek. Uff. Muszę wykręcić te dwie śruby.
Uff. Dobra, to teraz dasz mi ten.
Te dwie nakrętki, tak? Tak.
No i wszystko.
Całe zestawy?
Tak.
Mhm. To tu ma śruby. Mhm, wziąłeś.
Czekaj. O. O. W sumie to nie mogę teraz tego, bo trzeba jeszcze to ustawić. Ok, teraz przed skręceniem regulacja. Do tego służą takie elementy. To trzeba, widzicie, to tu nie wchodzi, a to tu musi wejść. Zaraz się ustabilizujemy. To musi wejść tutaj. O, w ten sposób. Dobra. Ten silnik musi przyjechać do mnie, a tamten musi wyjechać do tyłu.
Tak, żeby... O. Tu wam jeszcze pokażę taką rzecz. Tutaj z tyłu jest taka obudowa. I ta obudowa nie może dotykać opony. Tu musi być, tu musi być luz. Jak silnik się przesunie, żeby ta obudowa tam wyjechała głębiej. Dobra. Bierzemy się za regulację. Dobra. To tak, tutaj mniej więcej, widzisz, tu mniej więcej tak, żeby było, nie? Tu żeby ręka weszła między tą obudowę.
Ja mam tam trzymać rękę?
No yy, pilnuj, nie? I to ma być tutaj, nie? Ja muszę tak samo z drugiej strony.
Żartujesz. Dzisiaj moje kolana wystawiasz na próbę. Zapadło.
Aha. Aha. Podasz mi jeszcze wiertarkę?
Mogę, ale mi ten sześcianik spadł.
No dobra, to będziemy to regulować jeszcze. Dobra. Tu mi też na razie wypada, tym się nie przejmuj, bo to zaraz będziemy skręcać. Mhm. Tylko jeszcze tutaj jest ten. Siak. Tutaj. To muszę mieć na środku.
To.
Tą rurę.
Myślisz, że ja wiem to.
I teraz, i teraz co? I teraz chyba muszę skręcić te najpierw, żeby tą rurę przesunąć, żeby była na środku, nie?
No chyba.
Bo inaczej nie zrobię tego.
Uh-uh.
Dobra, czyli tak. Eee, to będę skręcał z twojej strony.
To ja muszę się przeflancować.
Nie, no dobrze, to będziesz tu pilnować ten, żeby się nie poprzesuwało to. O, tak dobrze, moje plecy. O, jak dobrze. O.
Co mam nadzieję zrobić ci parę zdjęć.
Kawa? Przerwa na kawę.
Możesz.
Teraz mi dobrze. Dobra.
To co ja mam tu pilnować? To wsadziłam tu.
Tu.
No i co?
Co?
To wsadziłam tu.
No dobrze, no to właśnie o to chodzi, żeby, żeby, że tak powiem, było.
A tu mam cały czas miejsce. Tu dużo miejsca na rękę.
No tak, żeby dłoń tam się wsunęła, nie? Chodzi o to, żeby te, te rolki, te, ta rolka z zębami była mniej więcej na środku opony.
No. Oko z zębami. W środku opony.
No to tutaj, to chropowate.
To takie to jest no, z szerokości opony.
No to dobrze. A, a widzicie, nagrywa się, chyba się nagrywa, nie?
Nie wiem, bo to ja mam daleko telefonu.
Ach. Pamiętajcie, że jak będziecie przykręcać, to nie przykręcajcie nigdy jednej śruby na maksa, tylko przykręcajcie śruby po trochę. Jedną, drugą, jedną, drugą, jedną, drugą. Chodzi o to, żeby naprężenia wszystko ładnie razem się rozłożyło i ułożyło i przełożyło.
No to moja dupa na filmie jest tej.
Och. Jak widzicie, wszystko już jest skręcone, wyregulowane. Nie wiem, co tam się nagrało, bo się karta skończyła. Ale został ostatni element do założenia, czyli połączyć te dwa końce silników ze sobą razem. Ten łącznik służy do tego, że obracając jednym silnikiem, obracają się od razu, od razu dwa. Także obojętnie z której strony podejdziemy i dociśniemy silnik do opony, docisną się obydwa równocześnie.
Okej. To jedziemy z koksem. To jedziemy. Pyk, pyk. Pyku, pyku, pyk, pyk. Czy silniki dochodzą razem, równo, tak jak powinno. O, musiałbym naładować. Dobra, ale zobaczmy tak. Doszło prawie do zielonego. Zobaczymy z drugiej strony. No i mamy z drugiej strony taki sam wynik, czyli silniczki dochodzą równomiernie. I to jest to, o co nam chodziło. I jest cofnięte. Bardzo ładnie. Okej. Sorry, że tak czącham. Eee, no cóż, ogłaszam zakończenie prac związanych z montażem movera, eee, tych prac mechanicznych. Eee, podsumowanie krótkie, szybkie. Nie jest to super skomplikowana rzecz. Jak widzicie, jest trochę niewygodnie, chociaż można sobie pomóc, przechylając przyczepę i zyskujemy tutaj miejsce na, na manewry, ale i tak nie jest to zbyt wygodne. Natomiast nie jest to też tak, że wymagałoby specjalistycznych, nie wiem, narzędzi, podnośników czy, czy chociażby kanału. Yy, nie trzeba, można sobie, można sobie z tym poradzić. Yy, widzieliście, że użyłem naprawdę kilku podstawowych narzędzi, więc to też nie jest yy, rzecz, która wymagałaby jakiegoś super sprzętu. Także tą część, oj sorry, tą część spokojnie można wykonać samemu, dbając o szczegóły, robiąc to powoli, nie spiesząc się. Myślę, że uzyskamy równie profesjonalny efekt, co w firmie, która zajmuje się takim montażem. No tak, to by było na tyle. Przed nami kolejny etap prac związany z elektryką, ale to już będzie grubsza sprawa. Myślę, że zobaczymy się w kolejnym filmie. No, do zobaczenia.